Czuwaj, witam w kolejnym odcinku programu Brokułowe Gotowanie. Dziś nie będziemy gotować. Chciałbym, żebyście zobaczyli, jak wyglądało zaopatrzenie na Wielkich Harcach Majowych, jak wyglądało porcjowanie tego jedzenia. O tym najlepiej opowie nam Paweł Petrykowski, który był osobą odpowiedzialną za jedzenie na tych harcach. Wielkie Harce Majowe, a to osoba odpowiedzialna za dostawę jedzenia, o zaopatrzenie, o jadłospis. Paweł Petrykowski, powiedz kilka słów o tym, jak wyglądało zaopatrzenie na tych harcach.
Znaczy to przede wszystkim było mega duże przedsięwzięcie, nie? To samej ilości mięsa przychodziło około 140 kg. Zamówione to po prostu było horrendalne ilości, to trzeba było poporcjować, porobić, powozić. Więc tak naprawdę moja robota zaczęła się na samym początku, kiedy musiałem przygotować jadłospis, to co będziecie jedli, wymyślić to wszystko, potem zmieścić jeszcze w budżecie, potem jakby skombinować dostawy, bo nie mogę pojechać do pierwszego lepszego sklepu, powiedzieć: dzień dobry, chcę 100 kilo mięsa, proszę mi dać. Taka trochę praca na początku zdalna, a potem no już ciężka, po prostu fizyczna wraz z młodymi wędrownikami, gdzie musieliśmy to pakować, rozładowywać, tak żebyście mieli wszystko to, co zaplanowałem.
Dobra, teraz kilka liczb. Powiedz, ile zastępów było, na ile kartonów musieliście porcjować jedzenie, ile na przykład samej wody było zamówione, pitnej.
Z samej wody było zamówione 3000 baniaków 6-litrowych, więc to po prostu cały tir wody, 30 euro palet i 30 <laughs> butelek tak obok. Coś naprawdę niesamowitego to, że udało się chłopakom to przenieść w tak mega krótkim czasie. Sama woda. Zastępów szacuję, bo mam po prostu rozpiskę kartkami, nie pamiętam, mam na biwakach, ale podejrzewam, że około 130-140 zastępów było i to musieliśmy po prostu rozłożyć, tak? A jeszcze do tego kral, do tego młodzi wędrownicy, których też przecież trzeba wyżywić, i to się robią naprawdę duże liczby.
Czyli krótko mówiąc, pracy było.
Tak, nie, myślę, że nikt nie narzekał z nas na nadmiar czasu wolnego i snu, a jak nas widzieliście szlajających się trochę, to już po prostu ze zmęczenia, bo już padaliśmy po prostu, ale daliśmy radę, po prostu chcieliśmy, żebyście wy byli szczęśliwi.
Ja ze swojej strony powiem, Że widziałem, jak pracuje w nocy, słyszałem to, więc naprawdę jego praca nie kończyła się tylko i wyłącznie w dzień, ale również w nocy. Więc wielkie dzięki Tobie, młodym wędrownikom, którzy Ci pomagali, za to, że te harce wyglądały tak, jak wyglądały i że po prostu nikt nie chodził tutaj głodny. Wielkie dzięki, subskrybuj nasz kanał, oglądaj nas, lajkuj, do zobaczenia.
Dziękuję. Dzięki.
Dzięki za dziś, do zobaczenia za tydzień. Za tydzień już normalny odcinek, gdzie będziemy gotować. Dzisiaj mam nadzieję, że zauważyliście to, że to nie jest taka łatwa praca zamówić i podzielić jedzenie na około 900 osób. Lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia za tydzień. Czuwaj!